dwudziestego piątego lipca około godziny dziesiątej trzydzieści dy-, oficer dyżurny Chrzanowskiej Jednostki Policji skierował patrol na jeden z parkingów, e, w mieście Chrzanów. Jak wynikało ze zgłoszenia, w zamkniętym pojeździe miało znajdować się małe dziecko bez opiekuna. Na miejscu policjanci ustalili, że jeden ze świadków zainteresował się pojazdem, w którym zamknięte było dziecko, gdyż szyby tego pojazdu nie były nawet uchylone, a dziecko nie miało reagować, e, na pukanie w szyby. W związku z powyższym, gdy jeden ze świadków dzwonił na numer alarmowy sto dwanaście, druga osoba za pomocą metalowego klucza od kół rozbiła szybę w samochodzie. Na miejsce przyjechała również załoga, załoga pogotowia ratunkowego, która zbadała dziecko. Na szczęście brak reakcji dziecka spowodowany był tym, że dziecko spało. Przypominamy, że bezpieczeństwo najmłodszych jest dla nas najważniejsze i jest dla nas priorytetem. W przypadku zagrożeń należy natychmiast reagować, nigdy i pod żadnym pozorem nie pozostawiajmy nikogo w samochodzie, tym bardziej jeżeli samochód jest zaparkowany w oświetlonym, nasłonecznionym miejscu, szyby są pozamykane, a w środku na przykład mogą znajdować się osoby bądź zw-, bądź zwierzęta. Jeżeli jesteśmy świadkami takich sytuacji, że w samochodzie, w szczelnie zamkniętym, w nasłonecznionym miejscu pozostawionym, znajduje się osoba, znajduje się jakieś zwierzę, nie bójmy się natychmiast reagować i podejmować zdecydowanych decyzji polegających przede wszystkim na rozbiciu szyby. Nasze działanie może, może uratować czyjeś zdrowie, a niejednokrotnie także i życie. Prawo przyzwala nam zniszczenia mienia bez ponoszenia żadnych konsekwencji, jedynie w stanie wyższej konieczności, a ratowanie życia takim właśnie jest. W każdym przypadku należy niezwłocznie zadzwonić na policję oraz pogotowie ratunkowe.